Only the great skill of the Third Reich medical personnel can save me.
Hmm. Axel. A czemu ty nie wykryłeś tam miny? Pysznie. Pysznie. Więc opuszczamy już teren misji. Zebrałem trzy, dwa sekrety, pogadałem z generałem, wystrzeliłem wszystkich, straciłem, czy zostali unieprzytomnieni. Nie wiem, czy w ogóle takie słowo istnieje, ale hmm, nieważne. Axel w tragicznych, um, moment, tragicznym momencie oraz Toki również w bardzo niespodziewany i smutny sposób. A ja tak jak mówię, Rocco został Żelazny Krzyż. Mm, Okej, no nieważne. Następny sekret. Um. Aha, czyli że po prostu już się dowiedzieli, że i druga strona nic nie wie o młocie Thora i nie mogą czegoś odszyfrować. O, i mamy teraz wiadomość odszyfrowaną. No, nieważne. Więc <clears throat> zmywamy się F pięć oczywiście na bazę, żeby powrócić do zdrowia naszych dwóch bohaterów. Tak, i ja się jak zwykle ogarniam i widzimy się już przed startem, gdzie pokażę wam, co nowego w na blacie. Więc jestem z powrotem. <clears throat> Wszystkich wyekwipowałem i jak na początku w pierwszym filmie bodajże obiecywałem wielkie steampunkowe wydarzenie, Hmm, powiedzmy bardziej alternatywno-rzeczywistościowe wydarzenie. E, tak do tej pory go nie spotkaliśmy. Spodziewam się, że wcześniej pojawią się pancerze, ale mm, póki co ani widu, ani słuchu, więc cierpliwie czekam na spotkanie z nimi, pomimo że praktycznie nie jestem uzbrojony w nic, co mogłoby się im przeciwstawić. A właśnie, w co jestem uzbrojony? Mała zostaje tak jak była. Totalnie to samo. Mosinek, Thompsonik. Um, Axel. Tak samo. Ciężka maszynowa. Karabin. Snajper, no powiedzmy, że snajperski. Rifle z dużą ilością ammo. Do tego i do tego pasuje jedna amunicja, więc zmniejsza mu to ciężar. Na wszelki wypadek dałem mu tylko bandaż, znaczy no plaster. Ciężko to bandażem nazwać. Dani to samo. Zdecydowanie to samo. Mike to samo. Yy, Toki to samo. Rocco to samo. Więc mm, więc no to po prostu następna misja, bo nie ma co przedłużać zbędnie. I tak jak zawsze, chwilka, moment, Holender jasny. Tu nas pcha cały czas fabuła. I cały czas nie chcemy tam iść jako pierwszej, w jako pierwszej kolejności. Tam w sekretach było coś o ruskich. Hmm. This is one of, one of many manufacturing and such facilities far from the... Mm, okay. I pójdziemy sobie tu, w tą misję. Zaraz ją spróbuję rozpoznać, bo ja sobie oczywiście na początku hmm, zaznaczę wszystkich i przyłączę podstawowy błąd. Gra powinna jednak zapisywać moje ulubione ustawienia,
Now I can serve the fatherland even better.
chociaż może niekoniecznie. I chciałbym... O Boże, to ta fabryka. Nigdy mi się nie udało tych drzwi otworzyć, o dziwo. Naprawdę nie wiem, jak to zrobić. Alt nic nie wskazuje. Wystrzelałem to chyba w jednym, podczas jednego z moich grań w tą grę. Strzelałem chyba wszystkie pociski ze wszystkiego, co miałem. Mając nadzieję, że to coś pomoże.
I nie pamiętam dobrze, ale raczej nie pomogło. Tu będziemy mieli niezłą jatkę. Duży plac. Na szczęście mamy beczki, które prawdopodobnie pomogą nam, oraz te butle, które również prawdopodobnie nam pomogą. Te butle, które miejmy nadzieję, że nam pomogą. I te butle, które jeżeli wywalimy, to zniszczymy sobie schody. Tak naprawdę, więc albo to podwieszone, któreś z tych rzeczy sobie zniszczymy i jest groźba, że nie będziemy mieli dostępu prawdopodobnie do tychże półeczek, z tego co pamiętam. Więc raczej będziemy starali się specjalnie nie strzelać w te butle, pewnie z acetylenem. Szczerze, nie do końca pamiętam, o co chodziło w tej misji. Pamiętam, że mm, chyba nie była strasznie skomplikowana, poza tym, że będziemy mieli tutaj kilku snajperów, którzy będą z rozkoszą w nas strzelali. I mamy tak jakby bardziej tower defensowo, tak szczerze powiedziawszy, bo mamy mm, generalnie drogi, z których będą do nas, którymi będą do nas zmierzać. Czyli to będzie ta droga i ta droga. Ewentualnie stąd i góra. Skoro będą do nas podążać z tego i z tego kierunku, warto było kimś z kimś z jakąś dobrą pepeszą. <clears throat> Się właśnie zastanawiam, kim. Podbiec tutaj, żeby jak się będą wychylać, żeby ich kosić z bliskiego dystansu. To może się udać, szczerze mówiąc. Hmm. Chyba wybiorę na ten cel Axla. Chyba tak. Axel podbiegnie sobie tutaj, tak. Zdecydowanie. I nie może uklęknąć. No to nic. To będzie stał wystawiony na ogień przeciwników. Nie wiem, czy nie zaczynam źle tej misji. Nawet, że mógłbym rzec totalnie źle. Tu mamy człowieka z granatami, który też jest bardziej będzie, jest, bardziej będzie przydatny z bliskiego dystansu. Pomimo, że ma trochę daleką drogę.
sześćdziesiąt dwa. Już? Nic nie zobaczyłeś przecież. sześćdziesiąt cztery.
Confermato.
Dobra, tutaj. Dalej, został nam Toki, którym z chęcią bym się przynajmniej na razie schował mm, za tą skrzynkę. Dlaczego? Pistolet, karabinek lekki. Co nie napawa mnie entuzjastycznie do spotkania twarzą w twarz, oko w oko, binokel, binokle w binokle, czy jak się to odmawia. Jest już trochę późno, więc jestem zmęczony. Sorry za mm, nieskładną gadkę i zbędne przedłużanie akcji. Marek, działaj. Mała. Mała, ty będziesz cholera jasna potrzebna zdecydowanie e, jako osoba snajpiąca. I podejrzewam, że fajne miejsce, fajne miejsce będzie... No cholera, to będziesz odstawiona, o, o odsłonięta. No nic, zaryzykujemy. Zaryzykujemy. Zostaje nam Dani, medyk, którą z chęcią bym się... A, lekko... Którą bym zdecydowanie leciutko wsparł Axla.
Acknowledged.
Chociaż to może być błąd. Tato ma niezły słuch. Kurczę, nikt... No właśnie. To ma dobry słuch. I uklęknij sobie na tą okoliczność. Mike, zostałeś mi tylko ty, mój drogi. Tu leci dwóch. Tu jest, powiedzmy, tu będą samotnie stali. Hmm. Ja bym w sumie tobą jednak podbiegł tu. I gdzie ten Toki jest? Tutaj. Korci mnie, korci mnie tym Tokim wyskoczyć do przodu. Co może okazać się tragicznym, wielce tragicznym posunięciem. Dobrze, zobaczmy, co z tego wyjdzie.
Mm. Dobra. Goście na razie patrolują okolice. Jeszcze nikogo nie zobaczyli z moich ludzi. Jednak mała z taką ilością A P nic mu nie uczyni.
I am obvious to the enemy.
O, został zauważony właśnie. Kto? Nie Oli? Rocco. Nasz grenadier. Aj, <laughs> no sorry, tu się przyglądam, a tu już moja tura. Mm. Może mała może zacząć strzelać do,
Now it will be even harder for the enemy.
do wszystkiego. Axel. Axel oczywiście zajął złą pozycję jednak. O matko. Ale no ja jeszcze poczekam. Axel nic nie może z tej miejscówy, więc po prostu klęknie. Dani. Czy Dani coś może? Oczywiście, że nie. No bo po co? No bo po co? Mike. Jestem załamany waszą postawą. Dobra, Toki. Ryzyk fizyk, no nie? Jak to się mówi. Wstawaj. Nikt cię nie widzi. E, jaki jest mój wstrętny plan polegający na wykorzystaniu takiego? No właśnie. Taki jest mój wstrętny plan. Może jednak się oni jeszcze przydadzą. Mike. Ranny. Dani. Wow. A czemu Axel nie może, skoro Dani jest... Wstawaj, stary. No i nie możesz. Aj, bo to nie ta strzelba. Sorry, facet. Bo nie s-, i tak nie możesz. Hmm. Podejrzane to. O Boże, stąd może za jedenaście. W następnej turze chyba. Toki. Ty będziesz spotował nam po prostu tego gościa, ale na razie klęknij. Został ranny, to jest najważniejsze. I Rocco, ty biegniesz się przynajmniej spróbować ukryć przed tym gościem. czterdzieści dziewięć procent na um, strzał. Można to wykorzystać. Pięknie.
I do not like odds.
Mm.
Ty się patrz na tych dwóch panów. Tak, i skończymy. Axel jeszcze mógł... Nie, bo on miał jedenaście procent. Dobrze, słyszymy kogoś. Mam nadzieję, że nie rzuci mi granata pod nogi. To nie byłoby zbyt wesołe. Auć, ale głośno. Koleś strzelił sobie w beczki. W sumie dobrze, że rokiem tam nie podbiegłem. Auć. Au, naprawdę. Moje uszy. Hmm. Mm. Ja bym to nazwał bardzo sprzyjającymi okolicznościami przyrody. Bardzo nawet sprzyjającymi. Cześć.
This is not good.
<laughs> No co ty? <clears throat> Tak. Tylko mnie zastanawia, gdzie się podział ten jeden facet. W każdym razie, na razie, Toki, lecisz tu. Dlaczego? Spróbujesz ich w plecy strzelać. Ale w następnej turze. Ty i tak nikogo nie widzisz. Mike już się wyprztykał z pestek. Um, mała. No tak, ty go widzisz, mała. Masz niego naprawdę...
Hit you!
Jest, pięknie. Dalej. O, o, nie, nie idź. Nie masz nawet jak za bardzo możliwości. I Rocco. Pięknie. To nam daje trzech martwych Angli... Rosjan. Rocco wyprztykany, mała, Mike i Toki. Został mi Axel. Uch. Nieźle. Axel mi został. This ability removes all the limitation on using engineering items. Yes! Chcę to. Sprawdzimy. Sprawdzę sobie tylko, czy przypadkiem... No właśnie, takiego ominąłem, tak jakby. Chyba że dopiero po strzale Rocka weszło mu jakaś specjalna umiejętność. Fast crouching. Crouch pose. Jak w walking, czyli za cztery w czasie crouchingowania. Auć.
To mu się może przydać. Steady gun. The move. Okej. Mm, throwing. Co to jest? Widzenie w nocy. Bardzo zainteresowany tym. Spotowanie. Kurczę, spotowanie to jest jednak... Decyduję się na spotowanie. Więc tak, zostaje mi Axel plus Dani. Axel, czy ty mógłbyś na przykład powstać i obrócić się lekko? Wow, wow, wow. Wow, a ty co robisz? Skubaniec złazi po... Nie wiem, po czym złazi. W każdym razie, Dani, czy ty możesz? No jasne, że nie możesz. No po co? Holender jasny. Ani w tego nie możesz. Wstań, Dani. Już bardziej użyteczna stąd. czterdzieści dwa procent. Cholera jasna. I wszystkie punkty. Wtedy ten gość wyjdzie kroczek i nas zobaczy. Nie, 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 nie. Ja sobie wolę jednak... Ja sobie wolę uklęknąć, pozwolić gościowi się zbliżać powolutku, a później w niego zacząć rypać, czym popadnie. Więc to by było na tyle w tej rundzie. I po tej rundzie, gdy nastąpi moja i, i mamy Interrupt Axlem. Zobaczyliśmy w końcu. On wrócił. Zbieg i wrócił. Hmm. Okej. Ale no, kochany, tobą raczej niewiele zdziałam. Więc... Więc niestety. Dobra, dzięki za oglądanie. Więc do zobaczenia po prostu w następnym odcinku.